Dużo by można powiedzieć o tym meczu. Mecz trwał, jak wiadomo, bardzo długo. Było tyle sytuacji, że jeżeli byśmy zaczęli analizować, to naprawdę zajęłoby nam to dużo czasu. Natomiast dla nas taką newralgiczną sytuacją to było bodajże, tutaj się mogę trochę pomylić w minutach, 114, 116, gdy Czawa Chorwat po wrzutce Tomka Podgórskiego uderzył pięknie. No, naprawdę rewelacyjna interwencja Gliwy tylko spowodowała, że wynik po 120 minutach zakończył się wynikiem bezbramkowym. Wiadomo, karne to jest loteria. Dzisiaj szczęście, jeżeli tak możemy mówić, bo umiejętności również były w tym elemencie po stronie Zagłębia Lubin. Nieraz wychodziliśmy z większych opresji. Damy sobie radę teraz, Piast jest silny, Piast jest mocny. Na pewno będę tutaj prosił o cierpliwość dla niektórych piłkarzy, którzy potrzebują jej. Oni są nam teraz bardzo potrzebni i o wyrozumiałość. Dzisiaj to czułem, bo było widać, że nie wszystko nam wychodziło, a trybuny reagowały wręcz rewelacyjnie, bo wspomagałem moich piłkarzy. Jesteśmy w takim momencie i te wsparcie jak gdyby jest tutaj jeszcze bardziej potrzebne niż było i dzisiaj dostaliśmy symptom, że trybuny to wszystko rozumieją, że zawodnicy, którzy teraz wskoczą, którzy dostali szansę na miejscu Marcina, chcemy, żeby jak najszybciej tą lukę zapełnić, natomiast trzeba się liczyć z jakimś czasem i tutaj naprawdę w imieniu zespołu proszę tutaj o cierpliwość, ale jestem przekonany, że jak potrafimy najszybciej, postaramy się o to, że ten wakat, jak gdyby można powiedzieć, na tej pozycji zostanie uzupełniony. Wierzę w swoich piłkarzy zawsze i nieraz udowadnialiśmy, że wychodziliśmy, tak jak powiedziałem poprzednio, z gorszych opresji, tutaj też wyjdziemy. Takie rzeczy nas ogromnie wzmacniają, cementują i taka też będzie miała teraz miejsce sytuacja, więc jestem przekonany, że wyjdziemy jeszcze silniejsi po tej sytuacji. Dziękuję.